Serdecznie zapraszam Państwa na Dzień Matki z Grażyną Łobaszewską. dwudziestego czwartego maja w sobotę o godzinie dwudziestej w sali balkonowej Zajazdu RYŚ odbędzie się koncert Grażyny Łobaszewskiej wraz z zespołem muzyków Piotrem Manią, wybitnym pianistą, oraz tczewską formacją Ajagore, zespołem, który nagrał z Grażyną Łobaszewską płytę z piosenkami Czesława Niemena Dziwny jest. W programie usłyszymy największe i najbardziej znane przeboje artystki, jak również piosenki z ostatniej płyty Przepływamy i piosenki z płyty z piosenkami Czesława Niemena. Bilety na koncert Grażyny Łobaszewskiej do nabycia w siedzibie redakcji Telewizji Narew, Stary Rynek trzynaście. dwudziestego czwartego maja, godzina dwudziesta, sala balkonowa Zajazdu RYŚ w Łomży. Serdecznie zapraszam Państwa w imieniu organizatora Zajazdu RYŚ oraz współorganizatora koncertu Miejskiego Domu Kultury Domu Środowisk Twórczych w Łomży. Zapraszam serdecznie.